Czemu tak musi być? Czemu sam muszę żyć? Czemu tak musi, musi być? Czemu, czemu sam muszę żyć? Muszę iść. Nieważne jest nic, gdy jesteś ty. Nawiedzasz moje spaczone sny. Ty, tylko ty. Ty, tylko ty. Ty, tylko ty. Ty, tylko ty. Jesteś design bania oplatami. Ty, tylko ty. Ty i więcej nikt. Dajesz radości, dajesz upust całości. Smutki i troski odchodzą w całości. Żal, smutek nie gości w mojej świadomości. Zaraz zażyję sobie proszki, żeby popościć. Czy tak robią ludzie prości? Czy tak robią ludzie prości? Czemu tak musi być? Czemu, czemu sam muszę żyć? Czemu, czemu tak musi, musi być? Czemu, czemu sam muszę żyć? Muszę iść. Nieważne jest nic, gdy jesteś ty. Nawiedzasz moje spaczone sny. Ty, tylko ty. Ty, tylko ty. Ty, tylko ty. Ty, tylko ty. Jesteś design bani oplatami. Ty, tylko ty. Ty i więcej nikt. Dajesz radość, dajesz upust całości. Smutki i troski odchodzą w całości. Żal, smutek nie gości w mojej świadomości. Zaraz zażyję sobie proszki, żeby popościć. Czy tak żyją ludzie prości? Czemu tak musi być? Czemu, czemu sam muszę żyć? Czemu, czemu tak musi, musi być? Czemu, czemu sam muszę żyć? Czemu tak musi być? Czemu sam muszę żyć? Czemu, czemu tak musi, musi być? Czemu, czemu sam muszę żyć? Muszę żyć.
Być.